Dobra, jestem już w pociągu. Rower stoi. Tam jadą chłopaki z Kolumbii. Pogadałem chwilę. Pracują w Warszawie, coś tam pakują w jakiejś fabryce. No i co? Mam kebaba, Pepsi. I tym razem ta Arriva już jest... Arriva już jest w porządku. Tak wygląda, pokażę wam ten pociąg. Ostatni rzut oka na Chojnice. I lecimy dalej. Pani konduktorka idzie. Dzień dobry. Kupiłem sobie bilet do Torunia, lecę do, na Toruń teraz. Dobra, jestem. Jestem w mieście, do którego zawsze chciałem przyjechać, a zawsze, zawsze to odkładałem to na później. W końcu jestem. Toruń. Dworzec w remoncie. No dzień dobry, dobra ścieżka. Jak to bywa w dużych miastach.
Skręć łagodnie w prawo. Następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
No, jak na razie robi fajne wrażenie. Kamienice, zobaczcie jakie.
Za sto metrów skręć w lewo.
Poważnie? Fajne. Fajne przejście. Musiał się wepchać tą złotówą. I tak się za mną zatrzymał, ale nie przypuści.
Dobra, pojadę teraz tutaj. Ale piękne miasto, naprawdę. Kryminał zabytkowy jest nawet. Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Ale jaram się tym Toruniem. Tu jak ładnie.
Skręć w lewo. Następnie jedź dalej prosto.
Dobra, jadę teraz tu.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Taki mam hostel, Orange Hostel.
Pierwsze, drugie piętro. Tam są, o tam w tym rogu, w tym samym rogu to moje okno. Na pierwszym, na drugim piętrze. No i co? Lecę coś ponagrywać, zobaczyć ten Toruń, bo nigdy nie byłem, a zawsze tym Toruniem się, się jarałem. Także do zobaczenia na starówce. Trzeba będzie coś zjeść, wypić to piwo i lecieć gdzieś na bulwary. Pokręcić się tutaj po prostu po tym starym mieście, po tych uliczkach. Pizza Hut, dawno nie byłem. O, ile lat. Tu chłopaki mi zrobili zdjęcie. No ja, ja wezmę na pewno, jak będę wracał, to to wezmę, tylko weź pokaż. O, coś takiego, Toruńska Gazeta. Okej. Jest osiołek. Będę się trochę pokręcę tak po tych bocznych uliczkach. Tutaj za tymi murami jest Wisła. I tu chciałem przejść, ale <clears throat> coś remontują. Także idziemy dalej, szukamy przejścia nad Wisłę. <clears throat> O, rzekę widać, ale tam... Dobra, jest przejście. Remontują. Wszystko rozkopane. Ach. Mina morska. Tak, wszystko porozkopywane.
Ale to tylko temat.
Tutaj mam jakąś kawiarenkę. Franz Sacher. Free. Kwiatki. Ale pachnie.
A te jakie piękne te żołkile.
Ale pięknie pachnie kwiatek.
Ale się najadłem pierogów z tłuszczem i frytek belgijskich z majonezem. Muszę się napić jakiś coli teraz. A teraz idę do domu Kopernika. A po drodze znalazłem gazetę. Witajcie Toruń. Ja w niej jestem. Zapraszamy do wielkiego miasta. No w niezłym domku mieszkał. Trzeba mu przyznać. Tak wygląda domek Kopernika. O, rano wsiadłem na kawę i pierniki. Dobra, idę jeszcze porobię fotki z tym domem. I kieruję się do hostelu, trochę odpocząć. A tu jest sklep z piernikami Żywego Muzeum Piernika. Zresztą to jest za każdym roku. Są na każdym roku pierniki. No i jest ulica oczywiście Kopernika, no bo to jest... Musi być... To musi być ulica Kopernika, bo to jest jego dom przecież, nie? Dla Kopernika. Czy nie mogłaby być jakaś inna, nazwana Kopernika? To musi być ta, gdzie jest dom Kopernika, nie? Jasne? Jasne, no. Metropolis. No dobra. No ładne te uliczki. A ładna kamienica. Pierogarnia nie. Pierogów mam dosyć. Dobra, teraz lecimy w tamtą stronę. Do końca, bo tam jeszcze nie byłem. Znaczy chyba przyjechałem rowerem tamtędy. Rostock. Mam nadzieję, że odwiedzę w tym roku.
A ja tak stoję zawsze tak.
Lejda. Nawet nie wiem, gdzie to jest. <clears throat> Namburg. Która na osi? Pół do siódmej.
Ładny domek. I tu się kończy starówka.
To ja jutro mogę do niego zadzwonić. Teraz tam nie chcę. Bo za późno troszkę.
Siema, siema. Mamy wtorek, wymeldowałem się. Wymeldowałem się z motelu. Żegnam Toruń, żegnam Stare Miasto, pierniki ogarnąłem dla Dorotki i Igora. Jadę na dworzec główny, bo ten dworzec, na którym wysiadałem, Toruń, miasto, to się na rower w ogóle nie nadaje. Niskie perony, wyjście po schodach jakieś w dół, trzeba rower targać. Więc jadę na, to, na dworzec główny i stamtąd mam o trzynastej pociąg do Warszawy, a mamy dwunasta tam z kawałkiem. Tutaj te bulwary nad Wisłą chciałem iść i chciałem nawet mnie Google dzisiaj, dzisiaj mnie Google kierowało, żeby tamtędy jechać. I jest po prostu wszystko rozkopane. O tam, zobaczcie, może będzie widać. Całe bulwary, wszystko roz, rozpieprzone. Rozkopane. Jak większość. Wisła. Zostawiam Toruń, zostawiam Stare Miasto. Tak to tam wygląda. Nie wiem, czy będzie coś widać. Pogoda się zepsuła, chociaż nie jest wcale tak zimno, ale nie ma słońca, więc trzeba kończyć mini wyprawkę. Trzeba kończyć rozgrzewkę przed rowerowymi wakacjami.
Fajna wyprawa, fajne były Kaszuby, fajny był Toruń, po prostu byłem w miejscach, w których jeszcze nigdy nie byłem. Jestem bardzo zadowolony, świetny pomysł, że pojechałem. Pogoda była super. Dzisiaj już jest trochę słabsza, no ale dzisiaj to co, ja już dzisiaj wyjeżdżam. Ja chciałem nawet miałem wczoraj wyjechać, ale wczoraj jeszcze była fajna pogoda, więc jeszcze sobie jeden dzień zostałem. I to był świetny pomysł, żeby odwiedzić Toruń. Także jest super. Dobra. Jestem już w pociągu. Z Torunia do Wawki. Warszawy Gdańskiej jeszcze, to muszę potem już na centralną dostać. Rower tutaj sobie wisi. No i znowu jak oni te numerują te siedzenia. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć, a z tej strony dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt osiem. A jestem na, a jestem na początku pociągu. A mam miejsce jedenaście w wagonie dziewiątym, czyli tam na końcu. Czyli na początku są numery wyższe, a na końcu są numery niższe. I jechałem w tamtą stronę, to samo. Też nie trafiłem. Rower, rower stał w jednym miejscu, a w jednym końcu wagonu, a ja miałem miejsce w drugim końcu wagonu. Ale dobrze, że jestem już w pociągu. Jeszcze czeka mnie tylko jedna przesiadka. Znaczy w sumie no może nawet dwie. Ale z Gdańskiej ja sobie pojadę <clears throat> rowerem do wschodniej, do centralnej znaczy się. Albo no albo jak będę miał jakieś koleje mazowieckie z Gdańskiej, będzie gdzieś coś jechało, to do centralnej pojadę i z centralnej do Siedlec.